Akt już następny. Oto pasterze w dobroci serca we wszystko wierzą. Dali się podejść kłamstwom Rokity. Posiłek dali mu więc obfity i pozwolili mu przenocować. A ten ich przecież chce zamordować.
A cóż to, Kubo, co, spać nie możesz?
A takie czasy, pożal się Boże, gdzie mnie do spania, Maćku mój drogi? Myślę, czy biedny ja, czy ubogi. Nic my nie mamy prócz nędznej chatki, a rząd nam każe płacić podatki. Pieniędzy nie masz, to do więzienia, boś nie zapłacił od wzbogacenia. A mówią jeszcze, że będzie nowy podatek, co zwał go dochodowy. Jakie dochody, mój Boże drogi? Wszak my dochodu mamy dwie nogi.
A ten to spanie ma, dobry Boże, czemu każdy z nas tak nie może? Sen mi odleciał, w gardle coś drapie, a ten tu chrapie ciągle i chrapie.
Jakiś on dziwny, Maćku, ci powiem. Nie jest to chyba zbyt dobry człowiek. Nie wiem dlaczego, diabli by wzięli, żeśmy go do nas na noc przyjęli. Jak na cię spojrzy, aż człek drętwieje. Na owce krzyknie, prawie siwieje.
Nie dożyjecie, pasterze, do rana. Noc ta ostatnia przez was przespana. Pora już piekło mi zawiadomić, że wszystko z planem, trzeba zadzwonić. Lucyfer prezent zafundował, sieć komórkową w piekle zmajstrował. Jak tam z zasięgiem? No, proszę, proszę, napiszę taniej, SMS za grosze. Zrobiłem, Rokitę. Teraz coś dam wam, bracia, na spanie, by wam nie w głowie było wstawanie. Mam tu magiczną taką pałeczkę, czuję, że pośpią dłużej troszeczkę.
Halo, pasterze, wstawać wam trzeba. Co ty wyprawiasz na wielkie nieba? Chcesz skrzywdzić braci swoich, pasterzy? Któż do Betlejem wtedy powierzy? Mam tu Rokitę, chciał skrzywdzić ludzi, aby nie mógł się żaden z nich zbudzić.
Jestem już, bracie. Gdzie ten piekielnik? Zaraz go skrzydłem strzelę w patelnię. Mów, kto cię przysłał? Co chciałeś zrobić? Jakie żeś plany umyślał sobie?
Jesteśmy dobre anioły z nieba. Szedłem was zbudzić. Tak było trzeba. Bóg się narodził dzisiaj w Betlejem, by przynieść ludziom miłość, nadzieję. Szedłem tu do was, by wieść przekazać, byście go witać pobiegli zaraz. Lecz patrzę, a ten tu diabeł chciał was zabić. Więc całą sprawę przejęło zaraz biuro anielskie. Chcemy wyjaśnić plany diabelskie.
Imię, nazwisko.
Nic wam nie powiem!
Nic nam nie powiesz? A to ciekawe. Archanioł Gabriel w tym to ma wprawę, że krąży w czasie bez żadnej szkody. Przynieś nam, bracie, święconej wody. Skocz! Kilka wieków kropidło przynieś. Wnet pożałuje diabeł za winę.
Słuchaj, Michale, może nie kłamie, może naprawdę to tacy dranie?
Prawdę ja rzekłem, jak piekło kocham, błagam, nie chrzcijcie!
Dobra, wynocha i żebym cię już więcej nie widział, albo cię ochrzczę tu w znaku krzyża.
Dzięki niebiescy dobrzy panowie. Nie, nie, Rokita już spada sobie.
A wy, pasterze, już nie zwlekajcie, lecz budźcie innych i pospieszajcie. Idźcie się skłonić Bożej dziecinie. Niech wiara w Niego nigdy nie zginie. Musimy lecieć.
Aniołowie, czekajcie! Jeszcze ty, Maćku, powiedz.
Uratowaliście dziś nasze życie. Wielkie wam dzięki. Jeśli życzycie, byśmy dzieciątku pokłon oddali, zbudzimy wszystkich, będziem ruszali. Tylko powiedzcie, gdzie ta nadzieja na świat nam przyszła.
W stajni w Betlejem.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu.
Akt już kolejny. Straszne w ogóle będą się działy rzeczy, bo królem jest dawny diabeł. Zwą go Herodem. On dziś to człowiek. Na jego głowę włożył Lucyfer koronę złotą. Więc w kraju terror, moralne błoto, piekło panuje, zło triumf święci. Tak to działają tajni agenci.
A kto się zbuntuje, to w łeb go zdzielę. W sumie niezła to dla mnie odmiana. Z diabła prostego, ze sługi w pana. Straszna to praca, być agentem. Jeszcze w niebie, fuj, wszyscy święci. Me obowiązki nie takie liczne. Muszę ja tylko złych wciąż pilnować, uczciwych gnębić, biednych rabować, dobro wyśmiewać i poniewierać, niszczyć wartości, grzech popierać. Oto są w skrócie me obowiązki. A jeszcze jedna jest ta klauzula. Zabić trzech mędrców jadących do króla. Więc jak widzicie, mam lekkie życie. Wyborów nie ma. Mnie nie zmieni.